Dzień dobry, witam. Sebastian Drzewiecki, agronom Corteva AgriScience. Rzepak w końcu kwitnienia, więc za chwilę będzie się czym pochwalić. Ja w imieniu firmy Corteva wraz z marką nasion Pionier zapraszam serdecznie Państwa na Krajowe Dni Pola, które odbędą się dziewiętnastego i dwudziestego czerwca w Minikowie, gdzie gospodarzem tego spotkania jest Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Odmiana P T trzysta trzy to odmiana o wysokiej tolerancji na zgniliznę twardzikową. Jest to totalna nowość na rynku polskim i rynku europejskim. Posiada również podwyższoną tolerancję na wirusa żółtaczki rzepy T U I F oraz e, wysoką tolerancję na e, suchą zgniliznę kapustnych. W Minikowie dziewiętnastego i dwudziestego czerwca na tych dniach pola na, pe- na pewno każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie. Zapraszam.